Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz. Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Oto skład gości na to spotkanie. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Piłka w grze. Dobre teraz wrzucenie z flanki. No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał.
Prostopadłe zagranie teraz, będzie niebezpiecznie. Wybija tę piłkę. Niezgodne z przepisami to zagranie. Odgwizdany rzut wolny. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Rykoszet i tylko rzut rożny, ale wciąż atakują. Głęboko w pole karne zagrywa. Piłka poza boiskiem. Wznowią od bramki.
Mądre przeniesienie gry na drugą flankę. Może strzelać, uwaga! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Z rożnego w okolice jedenastki. Jak to nie wpadło? Bramkarz naprawdę pokazał klasę.
Pierwszorzędna główka i aż dziw, że piłka nie zatrzepotała w siatce.
Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Jest próba dogrania, ale jest też blok, który udaremnia niebezpieczną wrzutkę. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Uderza na bramkę! I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Na jedenasty metr z rogu. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Dobry odbiór, ale po nim będzie rzut rożny.
No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
Dobrze blokuje to uderzenie. Wow, a skąd on tam się wziął? Uratował zespół przed najgorszym. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą?
W ostatnich piętnastu minutach gra przebiega pod dyktando miejscowych. Wciąż remisują, ale przy takiej postawie nie zdziwię się, jeśli zmiana wyniku okaże się tylko kwestią czasu.
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków.
Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Rzut rożny. Świetna okazja, by objąć prowadzenie. Centra w pole karne. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Ale jak Państwo widzicie, skończyło się blokiem. To może być groźne. Będzie kontra. Bez problemu odbierają piłkę. No tak, zły timing. Mamy offside. Wypieszczone podanie. Dobrze, teraz wypracowują sobie przewagę pozycyjną. A zatem strzela. Sędzia wskazuje teraz na narożnik boiska. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Próba pressingu. Co zrobi? Tak, interweniował nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Traci tę piłkę. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Dobrze, zablokowany strzał. Ależ teraz piękne podanie górą. Uwaga! No cóż, czymś takim raczej nie zaskoczą. Teraz będzie szansa. Kapitalne to zagranie. I ten atak bez efektów, choć gdyby nieskuteczny odbiór, byłoby gorąco. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Patrzę na zegarek. Mecz dobiega końca. Każda bramka będzie na wagę zwycięstwa. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Uwaga! Musi to trafić! Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu.
No i schodzi teraz spod linii bocznej.